NASA podało właśnie szokującą wiadomość. Okazuje się, że topnienie lodowców na Antarktydzie postępuje znacznie szybciej niż dotąd sądzono. Zgodnie z informacjami, które przekazała amerykańska agencja kosmiczna, na skutym lodem kontynencie pojawiła się ogromna dziura, która może sprowadzić katastrofę na resztę świata. NASA alarmuje, ogromnych rozmiarów lodowiec Thwaites niknie na naszych oczach. Podczas badań, do których użyto m.in. satelitów, wyszła na jaw miażdżąca prawa. Okazuje się bowiem, że naukowcy pomylili się co do zniszczeń, które spowodowało w strukturze lodowca ocieplenie klimatu. Eksperci spodziewali się bowiem luki w podłożu lodowca Thwaites, natomiast to, co pokazały im badania, zmroziło ich z miejsca. Okazuje się bowiem, że u podstawy lodowca zamiast luk powstała ogromna dziura, w której zmieściłoby się ponad 2/3 Manhattanu. NASA bije na alarm, jest gorzej niż sądzono. Sprawa jest o tyle poważna, że dziurę wypełniało przedtem aż 14 miliardów ton lodu. Ten całkowicie się roztopił i zasilił wody Oceanu Południowego. Choć brzmi to poważnie, nie jest wcale najgorszą z możliwych opcji, jaka może nas czekać. NASA przypomina bowiem, że jeśli lodowiec stopnieje cały, a na razie wszystko wskazuje na to, że będzie topnieć, poziom mórz i oceanów na całym globie wzrośnie o 65 cm. To nie jest jednak najgorsza nowina. Thwaites podtrzymuje bowiem inne lodowce. Jeśli sam się stopi, topnieć prawdopodobnie zaczną inne lodowce, które leżą bezpośrednio w jego otoczeniu. Stopienie ich wszystkich sprawiłoby, że na całej Ziemi poziom morza wzrósłby o zawrotne 2,4 metra. Postawiłoby to krzyżyk na nisko położonych rejonach znajdujących się na brzegach mórz i oceanów.